Dzień dobry!
<laughs> Ja tutaj sobie światło ustawiam, a ten już krzyczy.
No co, ale byłem pierwszy.
Jurek je zupę, dzień dobry, tak, kolejny domowy dzień. Słuchajcie, wybieramy się w bardzo ciekawe miejsce.
Do Pets at Home i do B&M.
<laughs> Do sklepu kupić marchewkę dla psa i ogólnie jedzenie dla kota i żwirek, jak będą mieli, bo ostatnio nie mieli żwirku w ogóle. Rozumiesz, w ogóle były puste półki.
W ogóle nie ma pewnie.
Masakra, także mam nadzieję, że już teraz wszystko jest na półkach, zobaczymy. I pomyślałam, że pojedziemy do sklepu B&M, to jest taki sklep ze wszystkim tak naprawdę. I ozdoby, i choinkowe rzeczy były na święta, i jakieś jedzenie, ogród, no naprawdę wszystko, środki czystości i tak na szybko pokażemy Wam, co tam jest. Ale właśnie pomyślałam, że najpierw zacznę od stroju dnia, bo jest zupełnie taki niepodobny do mnie, nie? Taki bardzo sportowy. Założyłam, pamiętacie, jak Wam pokazywałam te szerokie spodnie szerokie. Takie wiecie, boyfriendy powiedzmy. One mają bardzo wysoki stan, ale są bardzo, bardzo wygodne. To są spodnie z New Looka. Do tego moje Adidasy. <laughs> Czarny sweterek włożony do środka i oczywiście moja niezawodna... O Boże, coś mnie do przodu mnie. <laughs> Próbuję stać na palcach i wiesz, straciłam równowagę.
No czemu to na palcach?
No bo tak lepiej wygląda się, nie?
Aha.
Zobacz.
<laughs> Tak lepiej wygląda się.
Wiesz, nie? Jak się odpowiednio ustawisz, nawet jak na przykład jak dziewczyny nie mają pupy, to tak się potrafią, wiesz, ustawić, że i tak ją mają, nie? To wszystko kwestia ustawienia, także tak się wygląda niby na wyższego. Także nieważne, kurtka oczywiście Le Colette. Także co, jedziemy, zobaczymy, co tam mają.
Si.
No to szybciutko. To takie bobki leżą.
Popatrz, tam kopię coś.
Jaki tutaj, jakie to są dwa szczurosy. Cześć, szczuros.
Kurde, jeszcze przez krateczkę je widać. Hej, siema.
Siema, patrz, jakie fajne. Ale ma ogon, fu.
Tofu.
No fu, ja bym nie chciała mieć szczura. A tu?
Nie, to jest gerbil, ale...
Gerbil. Jeden tylko?
To chyba chomik, nie?
O, tu jest, patrz, jaki mały.
Gerbil to chomik?
No, nie pytasz, hamster to chomik.
No tak.
Co tutaj?
12 to możesz mieć takiego jednego fajnego. Gdzie spał pół dnia.
Już miałam. To takie dzieci mają, wiesz, takie zwierzątka.
To są co? To są świnki morskie, guinea pigs.
A jakoś mało tego mają. No, ale nie ma ich, widzisz, o to mi chodzi.
No to siedzę tylko śpiało w tej godzinie.
Myślisz? O, patrz tu jaki roborowski. <laughs> Tu jestem. Jak oddychasz sobie.
Się będę z nim spał tutaj w rogu.
Miałam, jak byłam dzieckiem.
Proszę mnie nie podglądać.
O, patrz, one lubią takie marchewki jak ty, widzisz? Takie małe dostają. Jesteś chomikiem, Jurek, może. Jak byłam dzieckiem, to miałam takie. Ty też na pewno miałeś, nie?
Jurku?
Mhm.
Mhm. Co miałeś? Co tu jest?
Nie wiem.
Chomik.
Syryjski.
Syryjski. To taka ich siesta normalnie. Mało aktywna.
Po drugie 30 karmią.
A no właśnie, widzisz, to ona...
Za pół godziny.
A, to myślałam, że to już jest po. O, tam jako fajnie. Ja to lubię świnki morskie. Miałam kiedyś taką chrumcię.
<laughs> Ja tu miałem cały zestaw.
Nie, my mieliśmy tylko jedną. I ona miała taki długi, taki miała strasznie długi ogon, że trzeba go było jej obcinać. Bo jej, znaczy w sensie włosy na ogonie, no nie to, że ogon, nie? Ale była taka mądra i taka fajna, ona w ogóle biegała po całym domu. Wtedy mieliśmy świnkę i psa.
A jak śnik robią? Tam.
A to nie tak.
Tam.
<laughs> Jak sobie fajnie chrumczy, je coś. Weszliśmy do B&M i tutaj zawsze na dzień dobry jest taka pierwsza alejka ze wszystkim. Jak są jakieś sezonowe rzeczy, typu na przykład świąteczne, no to tutaj zawsze były takie startery.
Pierwszymi potrzebami.
Teraz jakieś widzę. Chodź to, poniuchamy. O, fuj!
Fabulosa.
O, jak normalnie. Nawet nie wiem, jak to określić. Ale zobaczcie na to. Zoflorka. Takie duże. Taka duża kosztuje 4 funty. Tak, także generalnie tutaj jest taki zbiór wszystkiego. I jedzenie, puszki. Nie wiem, my nigdy nie kupowaliśmy takich rzeczy. No nie, no takie, no to okej. Ale na przykład jakieś zupy z puszki. To nie. Co?
Jak takie wielkie pianki.
Yeah.
Ło, a myśmy szukali taki, pamiętasz?
To są pianochy. Ale jakie ciężkie.
No.
Ale one mogą być dobre. Ale to musi być ognisko i wiesz, na kijku takie rzeczy.
No. No nie wina.
Jurek już znalazł jakiś interesujący dział. Herbatki. Które herbatki są bardzo dobre?
Herbatki?
Nie ma ich teraz.
Yorkshire coś tam.
Tak, taka tradycyjna, ale nie ma jej. A herbatka, zobacz. A, to jest tylko inny design. Hi.
Tu nam się już mamy tak, mamy dużo mniej niż pół kawy, wiesz?
O, moja ulubiona. No to bierej.
Może weźmiemy tą kawę, co? Bierej.
W Waitrosie kosztowała 7,50, ale widocznie tam tylko tak.
No. No. No to jest na pewno przecenie, wiesz? Mówią, że Waitrose jest najdroższym marketem teraz i podnieśli cenę o 43% względem zeszłego roku.
Nie. No oczywiście, że tak. O, jeszcze?
Rozumiesz to? To jest w ogóle nie fair.
O, te herbatki, te kawki też są bardzo dobre. Bardzo, mam jeszcze.
Najtaniej wychodzi Aldi i Lidl.
No, nie dziwię się.
Ale są te same produkty. Marmite.
O Jezu, pamiętasz? Kiedyś tego próbowaliśmy.
Ja nawet nie sobie pamiętam.
Okropne. To jest normalnie jak kostka rosołowa. Taka do smarowania. Okropne. Bo Takich rzeczy raczej nie kupuję, ale pokazuję wam, że są nutelki. O, jest też dział z psimi i kocimi. Tutaj akurat kocie, nasz kot to lubi.
No, dla naszego kota niestety to się okazuje, że im tańszy, tym lepsze.
Tak. Ale ja i tak, wiesz, zamiennie to robię. Co to? Jakieś cimkinki na trawienie. Śmiechowe. Ona lubi takie rzeczy. To. No i oczywiście wszystkie koty uwielbiają drymisy.
A mamy mamy chyba takie spiki, co?
Mówię wam, wszystkie koty to uwielbiają. Mamy takie rzeczy jeszcze, tak. Tu jest jeszcze psie, jakieś kosteczki, różne przysmaki. <laughs> Gdzie ma piszczałkę?
I'm in the pet section now.
Gdzieś to tu ma.
Yeah, okay.
O fujka. O ten fajny.
Is it suet?
Szczotka, taki Tangle Teezer, tylko że dla psów w kształcie łapki. Dla morisków i tutaj dla pań moriskowych. Różowa z fioletowymi. Następna ulubiona alejka. Widzę właśnie, że jest nowy zapach. To są kapsułki Ariela, ale jeszcze takich nie próbowałam. Jeszcze na razie nie muszę kupować, także dajmy spokój. Widzę, że firma Fabulosa bardzo się rozwija ze swoimi produktami. No i te... Patrz, jakie kotki.
Scrub Mommy.
I Scrub Daddy, to oni chyba od tego zaczynali.
<laughs> Bo jest szare.
Ale śmieszne, co? O i tutaj jeszcze jaki. To pies jest? Normalnie pies. Różne gąbki do mycia rzeczy. No i oczywiście cała sekcja zapachów do kontaktu. Jest coś nowego? Chyba nie za bardzo, co?
Te same kolory.
O.
Zobacz, Milu Wine.
Tak, ale to wiesz, wyprzedają jeszcze. To już takie zapachy teraz to chyba, że nie wiem, chyba, że ktoś kupuje na przyszły rok.
Mówię, że niektóre rzeczy się w Tesco skończą po 4 pensy na kasie.
Oho. <laughs> Ta rozcieńczona, gotowa już zoflorka. Rabarbarowa bardzo ładnie pachnie. Ta też ładnie pachnie. To jest już świąteczne, dlatego jakoś mnie nie przyciąga. No i oczywiście
Twój dział.
mój dział Zoflory. Jakoś teraz, ale widzisz, że nie ma ani jednej małej, tylko są same duże? Nie wiem.
Widzę, że tak kupujesz po swoich filmach teraz, że wiesz, <laughs> nie nadążają.
I jest zawsze... Ta. I jest zawsze tak duży wybór różnych zapachów właśnie z tej Fabulozy, że naprawdę, zobaczcie, mnóstwo, prawie każdy inny.
To też takie podobne są, takie do rozcieńczania antybakteryjne jak Zoflora.
Widzę, że ktoś sobie rozcieńczył albo upił.
Ta, albo się wylała po prostu, wiesz jak to. No, duży wybór. Oj mi, o to musimy wziąć. Tylko że nie taką dużą. Po co?
Dlaczego?
No bo gdzie 24? To takie normalne.
A w ogóle to jest bardzo za gąbka. Zobacz.
No to takie ja lubię takie.
No nie jest taka duża.
I są różowe, to musimy je wziąć. To jest niestety <laughs> takie trochę pomieszanie, ale <laughs> najgorszy dział. Zobaczcie, to są wszystko słodycze. Cały ten regał. To są wszystko słodycze. A najlepsze są które? Ale na przykład nie ma w ogóle w Anglii Wedla w takich sklepach, no bo to jest polska firma. O, ale za to mają Reese's. O. I to jest po prostu... <gasps> Patrz, jeszcze takich nie widziałam. Czekolada.
Patrz, Milkę mają.
O nie. No i takie tradycyjne. Ja. Tyle było. Wiedziałam, i to jeszcze funta kosztuje. Gdzie mają? No, Milkę, tak. Chociaż też nie jest taka popularna, nie?
No nie, w ogóle. Tesco nie kupisz Milki.
No, różne M&M'sy. Jakieś kolorowe. Jeszcze nie widziałam fioletowych. Rzadko kupuję, może dlatego. Zobaczcie. To nie będzie łatwy film do oglądania. O, gwiazdki. Kto nie lubi gwiazdek? Każdy kocha. KitKaty. Też jakieś takie mini. O właśnie, tutaj są takie czekolady. No nie mogę. To już tak kojarzy mi się z Wielkanocą. Trochę wcześnie, ale... Twixy, słony karmel, białe. O nie. Tak wam pokażę. Kokosowy lion. Ja lubię kokosowe. A ja sama normalnie odkrywam teraz takie nowości, bo jakoś... O to oczywiście uwielbiam. Uwielbiam. Bo jakoś nie zwracałam takiej dokładnej uwagi na to, a tu... Tu jeszcze zobaczyłam coś ciekawego. Hubba Bubba. Normalnie guma balonowa M&M'sy. Ups. Patrz, to już są świąteczne rzeczy, widzisz to?
Mhm.
Jajko pełne takich, wiecie, oddzielnych opakowań ze słodyczami. I to różne są. Bounty! Patrz, złoty Bounty.
Dobra, teraz jest.
Z trzema batonami. Tak, to wszystko w jajkach. Jeszcze tyle czasu do świąt. O tu. O fuj, próbowałam to, dostaliśmy takiego batona. Jakie to jest miętowe, jakie to jest ohydne. No to dla mnie nie do przejścia.
Uuu.
Jajkowy ten departament.
Tak. Te na pewno muszą być dobre, ale lekkie. A w środku co jest?
To małe jajeczko.
Ale to takie... Tylko tyle. Dwa tylko, widzisz to? Jedno duże i w środku dwa małe. No nie popisali się, no. To też lekkie. <laughs> Jurek znalazł sobie drapaczkę. Jak cię tak? Taka?
No nie wiem, no na razie weźmy ją, bo pewnie tam na narzędzia dalej gdzieś są.
Do drapania pleców? Proszę. Różne rzeczy do ogrodu.
Łapaczkę, grabiaczkę.
Szukam jakichś roślin, ale jakoś mało. O, jakie rośliny. Zobacz, jakie zachęcające.
<laughs>
Jak to się nazywa takie rośliny?
Habazie.
Chechłaki.
<laughs> No niestety już po tym.
No, to jeszcze nie czas, ale już niedługo. Ale trawki piękne.
Część z nich odrośnie jeszcze, z tego jestem prawie pewien.
Tak, tak, no. Ale tak...
O, patrz, jakie trawko mi.
Takie smutne, no. No dobra, no.
No tak, jakbyś tak stała pod chmurką na takim zimie, też by ci było smutno.
No. Kiziu miziu. Kot by się cieszył.
Fluffy.
Fluffy. Ładne kolory. Takich, wiecie, dodatków. Poduszki tutaj akurat, ale to nie tylko poduszki. Koce też są ładne, takie nasycone bardzo. Hello. Ja swoje kupowałam chyba w TK Maxie. 8 funtów taka podusia. Te też ładne, nie?
To akurat nasza kolorystyka kanapowa.
Tak, ale no w ogóle jakie są ładne.
Poduszka jaka twoja, temu się błyszcząca.
Tak, tak, tak. Nie, no tak ci się wydaje. Ta, piękna. Fajny ma kolor.
No nie, zobacz, zobacz, a jest błyszcząca jakaś.
No, no to... No dobra, no.
<laughs> O, dywanek, patrz. To patrz, taki nie byłby głupi wcale nawet tam.
Dywanek, no i co? Gdzie? U nas?
No.
Chcesz podłogę przysłonić takim dywanem?
Nie mówię o tym środkowym, tylko o tym takim 4 wzorki złote.
No dobra, już nie przeginajmy z tym różem.
Tu masz mniejsze, patrz na górze, zobacz.
Kocyczki.
Tutaj.
Tutaj jest... Jurek stara się mnie przekonać, że potrzebujemy
No bo uważam, że taki Knit Luxury Super Soft Fur Bug.
dywan.
Fur Rug. No to zobacz, przecież.
Róg. Ale mięciutkie one są. Jurek, za dużo różu też nie jest dobrze.
No dlaczego na tej podłodze wygląda ładnie, widzisz?
Jurek! Chodź, idziemy dalej.
Taki biały.
Dalej, rzeczy domowe. 10 funtów, takie pojemniczki. Bardzo ładne. Z drewnianą górą. O, deski.
Szczęście. O, te są ładne, tylko że takie malutkie, te po 5 funtów. W sensie ładny mały kolor. No bo to jest duo, komplet. O, jest i taka większa. No wszystko, naprawdę. Co tutaj tylko wam...
Okrągłą po prawej.
Co? Co mam?
Okrągłą.
Tak. Naczynia. Te miseczki ładne. 4 funty. Takie bambusowe. Kubki zawsze mają fajne. No, tylko takich to już raczej do zmywarki nie wrzucicie. Pojemniczki, które kupowałam na święta z głową jelenia. Oho, Jurek sprawdza, czy włożysz. Nie włożysz, no co ty.
Nie, nie możesz. Znaczy możesz. <laughs> Nie zabronię.
O, takie podstawowe. Te też ładne. Widzicie, jaki przegląd wszystkiego w sklepie. Kubaski. Są i z pieskami.
No, ściereczki po lewej.
Te są. Co jest?
Ściereczki twoje.
Ściereczki. Ten ładny. Wszystkie ładne. O, te jakie fajne. Bardzo ciekawe. I kształt, i kolor, i wzór. No, nie no, są naprawdę ładne. Te są piękne. One są różowe. Ze złotymi dodatkami, ze złotym wzorem i uszkiem do trzymania. O jakie! O jakie słodkie! Tasty. Albo hit me. Jakie fajowskie rzeczy. Albo te. O tutaj są jeszcze takie, zobaczcie. Ekstra. Akurat co do ścierek to jest mały wybór tego, co by mi się podobało. Te są spokojne. Takie rzeczy to, wiecie, mi się to podoba, ale w sklepie, nie? Bo ja pieski, kotki kocham, ale jednak może nie na ścierce. No nie. Tutaj takie bardzo podstawowe. <laughs> Z babcią mi się takie kojarzą. Takie ściereczki. O, ale te czarne akurat nie najgłupsze. Nie najgorsze. Także taki mały wybór.
Cztery.
Glitter to raczej jakiś glam.
Znowu litery.
To pokazuję, bo Sandra będzie wiedziała, dlaczego to pokazuję.
Proszę.
Dużo jest, w ogóle one są modne. W sensie, że i nawet u nas chyba sąsiedzi mają taką, tylko że dużą. Ale no, zobaczcie, jakie kryształki wszędzie. Kiedyś to, o, u nas w domu to był kiedyś taki podobny, tylko że taki dużo większy, wiesz, i jeszcze zwisały z tego takie sopelki. Pamiętam, że jak się głową uderzyło, to spadały. Tylko to kto to taki wysoki był, ale pamiętam, że się działy takie rzeczy. Różne macie tutaj.
Kolory, wszystko. Kształty. O, takie są też bardzo popularne w Anglii, nie? Anglicy w ogóle lubią takie firanki, nie firanki, tylko zasłony, takie dodatki i sofy takie lubią. O, albo takie, tak, o te. A zobacz tutaj, co się dzieje. Kryształki i o, hej. <laughs> I lusterka, ale to jest ładne. Hello, hello, powiedzcie sobie hello. Ile to kosztuje? Tutaj jest cena? Nie ma. 8 funtów, o. Świeczniki. O, takie rzeczy też często widzę u ludzi. Świeczki. Ależ tu tego jest, nie? Patrzcie, można sobie naprawdę ozdobić. I to za niewielkie pieniądze, bo to wszystko ma takie fajne ceny. 2,99. Co się komu podoba. Aha. Jurek znalazł szyszunię. Co masz? Pokaż.
Słyszymy.
Szyszunię znalazł złotą.
Słyszenia orzeszek.
A ładna, powiem ci.
Orzeszek tak ładnie słyszymy.
3 funty to też fajne. Na tea lighty. Tutaj coś mi się spodobało. O. Na drzwi albo na okno. O, to jest ładne. 6 funtów taki wianuszek. Fajne rzeczy. To też ładne gdzieś sobie postawić tak z boku. Bardzo ładne. To też na świeczkę. A jakie to ciężkie jest. Szklane. Takie solidne. Oj, tutaj malutkie, jakie urocze. O, tutaj są już takie tace złote. Mam taką podobną. Też z lustrem na spodzie. Brokatowe tea lighty od razu można do tego wszystkiego dokupić. Za 2 funty. Tutaj są jeszcze fajne rzeczy, też wam chciałam to pokazać. Już kończymy w ogóle. Mają fajne półki. Te są akurat...
To już mieliśmy.
Tak, mamy ją. W sensie nie mieliśmy, tylko mamy. A to? Koszyczek, ale to gdzieś ktoś go tutaj położył. Taki koszyczek. Nie wiem, na szmatki, pędzelki, różne takie rzeczy. Ile? 3 funty. Fajne. W H&M też są takie rzeczy. Ale zobaczcie, jakie są różne półki. 6 funtów taka. Tutaj kwadratowa za 12.
Tu możesz sobie wsypać glittera do farby.
Co? Aha! Tutaj. Tak, o, tutaj jest, to jest złoty kolor. To na ścianę można powiesić i coś sobie postawić. Kwiatki w takich rzeczach fajnie wyglądają. Albo świeczki.
Ta bardziej zabudowana. Taka masywniejsza. Dużo jest tych złotych. O, to też ładne. No i tutaj w ogóle mają takie stoliczki. Zobaczcie, tam jakiś komplet takich dwóch złotych. Tu złoty z czarną górą. Mnóstwo takich rzeczy. O, patrz, jakie ładne. Widzisz?
To muszę iść?
35 funtów. <laughs> Jurek.
No to długo zawsze do baru chodzimy na...
Z marmurowy Wiesz co, powiem ci, że to jest takie miejsce, gdzie można po prostu popłynąć, no. Że tutaj...
Potem popłynę do domu.
Ty zaraz popłyniesz, o, zaraz wezmę to i jak zaraz zobaczysz. Chodź. Stoliczki, stoliczki, patrz jakie hokery piękne. Widzisz? Widzisz? Ty nawet nie patrzysz. Trochę zabawek. Też minęliśmy, nie nagrywałam, ale... O, Monopol. Są takie rzeczy właśnie dla dzieci. Jakieś czajniki, ekspresy. To jest fajowskie. Fantastyczny. Taki jakby, taki miękki. Jak kiedyś były takie lalki. Kajtki tak zwane. O, to teraz to jest taki kajtek. Nowoczesny. O co chodzi koleżance? Koleżanka wyczuwa, że przy... O, a gdzie jest żwirek? Udało nam się kupić żwirek, słuchajcie. Kupiliśmy też, oczywiście, najważniejsze dla kota. Mówię wam, wszystkie koty kochają Dreamies. Muszę to zawieźć moim rodzicom. Słuchajcie, kupiliśmy jej jedzonko, ona, już wam kiedyś to pokazywałam. Koty to są takie stworzenia, nawet dostaję pytania typu czym karmię, tak? Bo że wasze koty są takie wybredne. Wszystkie koty w mojej rodzinie są tak samo wybredne i mój tak samo. I niestety to takie stworzenia, które, wiecie, wy się staracie, chcecie dbać, nie chcecie coś dobrego im dać, takiego z fajnym składem. A przychodzi taki kot, powąchaj. Nie. Takie są koty niestety. Dlatego u mnie jest taka, wiecie, daję jej raz coś dobrego. No nie wiem, nam się najbardziej sprawdza to. To jest aplauz. To są takie saszetki. Każde jedzenie, które ona dostaje, musi być w galaretce, bo jak będzie taka forma jakby pasztetu, to ona tego nie zje w ogóle. Ale zauważyłam właśnie, że galaretki albo takie jakby, no takie wiecie, żeby to z wodą było, albo jakiś rosołek, coś takiego, to jej pasuje, więc to z takich lepszych, ale czasami też na to kręci już noskiem, bo za dużo, więc daję jej coś gorszego pod względem składu, ale jej to bardzo smakuje. Akurat tutaj mamy gourmet, także naprawdę ja mieszam po prostu. Nie ma na to jakiejś recepty, nie ma na to jakiegoś wyjścia, także Słuchajcie, zakupy bardzo małe, tak naprawdę kupiliśmy <laughs> tylko to, co nam było trzeba. Gąbki nam się skończyły do naczyń, ale no takie różowe całe. Gwiazdki magiczne, marchewki, bo będę księciuniowi zaraz gotować na obiad, trochę słodyczy i tyle. A, jeszcze kawę wzięliśmy, tak tutaj widzę, że leży, także tyle. Słuchajcie, przychodzę tak naprawdę pokazać Wam to tak na szybko, bo idziemy do sąsiadów, także dlatego właśnie założyłam to tak na wierzch, wiecie, żeby tylko przejść tutaj kawałeczek, idziemy tam i przyszłam się pożegnać. Także tyle na dzisiaj, to wszystko, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!